Witam w poradniku, w którym pokażę, jak zmontować film w darmowym programie Shotcut. Pierwsze, co musimy zrobić po odpaleniu aplikacji Shotcut, to wpisać nazwę naszego projektu. Wybieramy rozdzielczość, jak i ilość F P S ów w naszym filmie. Ja wybiorę tysiąc osiemdziesiąt i trzydzieści F P S ów. I zaczynamy. Znajdujemy film, który chcemy zmontować i wrzucamy go do Shotcuta. Następnie film przerzucamy na oś czasu. I możemy rozpocząć montaż. Zajmiemy się na początku usunięciem fragmentu filmu, który nam się nie podoba. Zaznaczamy miejsce, od którego chcemy usunąć materiał. Wybieramy opcję w miejscu suwaka. Zaznaczamy, dokąd chcemy usunąć materiał. I również ucinamy. Dzięki temu mamy już część filmu do usunięcia. Klikamy na nią prawym przyciskiem myszy i usuwamy. W ten oto sposób robi nam się bardzo proste przejście w filmie. Warto dodać lepszy efekt przejścia. Robimy to w bardzo prosty sposób, przeciągając materiał lekko na drugi. Im dalej przeciągniemy, przejście będzie dłuższe. Aby dodać muzykę do naszego filmu, klikamy prawym przyciskiem Track Operations, dodaj ścieżkę audio. Tworzymy nową ścieżkę audio, do której przerzucamy naszą muzykę. W ten sposób dodaliśmy naszą muzykę do filmu. Możemy zmienić głośność naszej muzyki, wchodząc w zakładkę Filtry, dodając nowy filtr, Volume i możemy manewrować głośnością naszej muzyki. Film możemy też przyspieszyć. Aby przyspieszyć nasz film, wybieramy miejsce, w którym chcemy to zrobić. Wchodzimy w właściwości i zmieniamy prędkość naszego wideo, na przykład na cztery. I nasz film zostaje przyspieszony. Możemy też wrzucić na nasz ekran napis. Wybieramy miejsce, w którym chcemy to zrobić. Wchodzimy w zakładkę Filtry, dodajemy nowy filtr, wyszukujemy tekst, tekst simple, wpisujemy nasz tekst, jaki chcemy dodać. Aktualnie mamy dość duży napis, możemy oczywiście go zmniejszyć. Mamy też taką szarą kropeczkę, dzięki której możemy nasz napis umieścić gdziekolwiek chcemy. Mamy też możliwość dodania zdjęcia do naszego filmu. Aby to zrobić, wybieramy Track Operations i dodajemy nową ścieżkę wideo. Następnie wrzucamy nasze zdjęcie na wcześniej utworzoną ścieżkę. Mamy zdjęcie w naszym filmie, tylko jest ono zbyt duże.
Aby to zmienić, wchodzimy w filtry. Size, Positions and Rotate. Możemy zmniejszyć nasze zdjęcie, obrócić i przesunąć szarą kropeczką. W ten sposób mamy dodane zdjęcia do filmu. Gdy zmontujemy nasz film, warto byłoby go wyrenderować. Aby wyrenderować nasz film, klikamy Eksportuj. Wybieramy sobie YouTube, właściwości zaawansowane. Możemy tutaj ustawić liczbę klatek, format, rozdzielczość obrazu. Wybieramy miejsce, w którym chcemy eksportować. I po prawej stronie na pasku zadania widzimy proces naszego renderingu. Gdy nasz film będzie gotowy, wyświetli nam się zielony ptaszek. To na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że ten krótki poradnik pomoże Wam zmontować film na YouTube. Do usłyszenia w następnym filmie.